Jak to jest, kiedy marzenia się materializują? To niesamowite, a zarazem tak zwyczajne. One spełniają się powoli, niespiesznie pozwalają się do siebie przyzwyczaić, by niepostrzeżenie zmienić się w codzienność. Tylko ci bardziej spostrzegawczy są w stanie je zauważyć i docenić. Ja je widzę każdego dnia w postaci małego skrzata, który plącze się pod nogami i woła mama. Czuję je w silnych ramionach mojego męża, które obejmują mnie w opiekuńczym geście. Codziennie zasypiam i budzę się w moim marzeniu, którym jest mój dom. Przechadzam się po nim w ogrodzie i tak się czasem zastanawiam, czy to wszystko aby na pewno jest prawdziwe. Czy może śnię snem, z którego wcale nie chcę się wybudzić? I zadaję sobie pytanie, dlaczego ja? Czym zasłużyłam sobie na tak wspaniałe życie? Czy jestem wyjątkowa? Czy tylko mnie spotykają same dobre rzeczy, skoro wszyscy dookoła wciąż narzekają, jak im źle? I daję słowo, nie potrafię tego zrozumieć. Świat się zmienia, przybierając kolory rdzy. Piękna jesień zawitała do naszego siedliszcza, bo tak właśnie nazwaliśmy nasz projekt. Temperatura spada, więc czas wyciągnąć grube swetry i ciepłe skarpety. U nas dni płyną powoli. Gdy pogoda dopisze, spacerujemy po okolicznych lasach, by nacieszyć się tą piękną i jakże ulotną porą roku.
A gdy spadną jesienne deszcze, zostajemy w domu. Rozkładamy wtedy matę na środku salonu i zmieniamy tą małą przestrzeń w istny plac zabaw. Niektórzy z nas wprost za tym przepadają. To ostatni moment na zakiszenie jeszcze kilku słoików ogórków. Nasza spiżarnia powoli się zapełnia. To też dobry czas na posadzenie drzew i przygotowanie grządek, które będą czekały gotowe na przyszły rok. Drzewa w ogrodzie to dla nas coś wyjątkowego. Wiem, że minie sporo czasu, nim zaczną dawać większe płody, jednak drzew nie sadzi się dla siebie. Je sadzi się dla przyszłych pokoleń, bo to one będą karmić się ich owocem. Niech na rodowej ziemi jabłonka urośnie, posadzona ręką matki i ojca Twego. Niech owoce jej słodkie jak miód nakarmią ciało i ukoją duszę. Las posadzę, byś mógł się w nim schronić w upalne dni. Własnymi rękami staw wykopię, by żywa woda promyki słońca dla ciebie odbijała. Niech zielona trawa pieści twoje stopy, gdy wśród wysokich kwiatów będziesz spacerować. Tam wszystko z miłości powstanie i miłości służyć będzie. To tylko część z tamtego wpisu. Słowa te były dla mnie zaklęciem i obietnicą. Jeszcze nie wiedziałam, że wkrótce zostanę matką. Właściwie to obawiałam się, że ten zaszczyt nigdy mnie nie spotka. Moje życzenie zostało spełnione, więc teraz czas dotrzymać danego słowa. W tym miesiącu odwiedzili nas rodzice wytęsknieni za wnuczkiem. To dobry pretekst, by wyrwać się trochę z miasta i ostatni moment, by nazbierać trochę grzybów na zimę. Dni płyną powoli, gdy żyje się w rytmie natury. Budzik terrorysta nie nęka nas co dzień rano, by swoim piskliwym głosem wyrwać nas z błogiego snu. Jego miejsce zajął ktoś inny, ale to już zupełnie coś innego.
Mój stan rzeczy prędko się nie zmieni, ale Marek wkrótce będzie musiał iść do pracy. Ceny rosną, oszczędności maleją, a do pierwszych zbiorów jeszcze długa droga. Cóż, nie od razu Rzym zbudowano, a na nasze marzenia o samowystarczalności jeszcze trzeba trochę popracować.